Cześć, ja jestem Diarra i witam w drugim odcinku z serii Opisy Ras. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić rasę konia czystej, pełnej krwi angielskiej, arabskiej. Um, jak wiecie, Araby są również końmi gorąco krwistymi i bardzo, bardzo często uważa, uważane za kwintesencję piękna konia. Pierwsze konie arabskie pojawiły się co najmniej dwa i pół tysiąca lat temu na Półwyspie Arabskim. Są bardzo wytrzymałe, niezbyt wymagające w hodowli i bardzo szybkie w galopie. Są również bardzo inteligentne, życzliwe, wrażliwe, jak i przywiązane do swojego właściciela. Mają bardzo żywy temperament, ale zawsze są posłuszne. Są najstarszą rasą konia na świecie. Co do wyglądu, konie czystej krwi arabskiej są szlachetne i o eleganckiej, lekkiej budowie ciała. Ich głowa jest mała, sucha, o profilu wklęsłym lub prostym, ale właśnie częściej są znane z tego wklęsłego profilu. Nogi mają suche, czyli szczupłe i dobrze zbudowane. Zdarzają się u nich lekkie wady podstawy, a łopatka nie zawsze jest idealna. Zad mają krótki i poziomy, a ogon jest wysoko osadzony i noszą go z charakterystyczną odsadą, czyli jest tak pięknie uniesiony. Kopyta są twarde i bardzo wytrzymałe. Araby mierzą w kłębie od stu czterdziestu pięciu do stu pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Według mnie są to konie średnie. Występują we wszystkich podstawowych umaszczeniach oprócz srokatej. Najczęściej są siwe, gniade lub kasztanowate i bardzo rzadko kare. Szlachetności tej rasie dodaje długa łabędzia szyja oraz piękna głowa z szeroko ym, rozta-, rozwartymi nozdrzami. Chody Arabów są bardzo lekkie, galop jest szybki i wytrzymały, kłus bardzo szlachetny, jakby koń unosił się w powietrzu, a stęp bywa zbyt krótki. Wśród koni arabskich wyróżnia się kilka typów tej rasy. Ja Wam przedstawię te trzy najbardziej znane. Pierwszy to jest Kuhailan. Jest to typ najsilniejszy, kiedyś używany jako koń bojowy albo użytkowy. Występował w maści gniadej lub skarogniadej. Miał mocną szyję, stosunkowo dużą głowę i często o profilu prostym. Drugi to jest Saklawi. Jest on najbardziej zbliżony do wyglądu powszechnego konia arabskiego. Sylwetkę ma szczupłą, budowę lekką, a głowę z charakterystyczną wklęsłością i duże nozdrza.
Maść była często siwa, ale zdarzały się również inne, ale zdarzały się one rzadziej. Dawniej były używane do pokazów, spacerów i jako koń dam. Również jest dzielny i wytrzymały jak wszystkie konie arabskie, ale jest drobniejszy od Kuhailan, niższy i trochę słabszy. Saklawi bywa najczęściej modelem do różnego rodzaju pokazów, jak i zdjęć. Trzeci to jest Muniki, koń o skośnej łopatce, długich kończynach oraz dłuższej i węższej głowie, o profilu prostym, zazwyczaj w maści kasztanowatej. Ten typ jest bardzo wytrzymały i szybki na krótkich dystansach, a konie arabskie zazwyczaj są cenione z tego powodu, że są, naj, są szybkie na długich i bardzo długich dystansach. Są również typy znane lepiej w Arabii, na przykład Hadban, Hamdan i Obajan. Istnieje również legenda o pochodzeniu Arabów. Według legendy Arab pochodzi od pięciu klaczy Mahometa o imionach Saklawi, Kuhailan, Obajan, Hadban i Hamdani, które usłuchały wezwania proroka, gdy odwołał je od wodopoju. Prorok wzywał swoich wyznawców do starannej hodowli koni i dobrego traktowania tych zwierząt. Według mnie ta legenda jest trochę dziwna. Również możecie pisać, co o niej sądzicie. Co do hodowli, to hodowla konia arabskiego rozciąga się od Afryki Północnej poprzez Półwysep Arabski aż do Iranu. W Europie hodowane są głównie w Polsce, Francji, Niemczech i Anglii. Również są popularne w U S A. W Polsce można spotkać je w trzech państwowych stadninach. Stadnina Koni Janów Podlaski, Stadnina Koni Michałów i Stado Ogierów Białka. Obecnie wykorzystuje się Araby do rajdów długodystansowych i wyścigów, czy w rekreacji. Coraz więcej pojawia się ich też w westernie, ujeżdżaniu i skokach. Są to konie wszechstronne, jak i chętne do nauki i pracy. Z mojej strony o Arabach byłoby to na tyle. Jeśli macie jakieś pytania lub wątpliwości związane z tą rasą, e, oczywiście możecie pisać w komentarzach. Zachęcam też do podawania propozycji na następne odcinki. E, możecie również wejść na mój profil, nie na mój profil, tylko na moją stronę na Facebooku. E, Właśnie też na temat filmików. Tam znajdziecie wszystkie informacje. I wszystko będzie w opisie oczywiście. Jeśli macie na przykład jakieś uwagi, porady ym, i możecie również pisać, co wam się podoba, nie podoba, co byście chcieli zmienić, czy coś dodać. Wszystko piszcie w komentarzach, ja wszystko będę brała pod uwagę. I jeszcze w tygodniu postaram się nagrać drugi filmik, ponieważ w piątek wyjeżdżam i dwa tygodnie mnie nie będzie. A więc do zobaczenia niebawem.